Cześć, tu Madzia, witajcie w kolejnym odcinku z serii Heavy Rain. Dzisiaj jesteśmy Ethanem. I on miał jakąś wskazówkę właśnie, z tego co pamiętam, żeby pójść tu do jakiegoś warsztatu czy coś. Tak, miał właśnie jakiś taki bilecik dziwny. Co tu sobie myślisz, pokaż, Shaun.
W kółko myślę o tej studni. Shaun musi być wyczerpany, ale przynajmniej żyje.
Ja się dziwię, że jeszcze nie zamarzł.
Zrobię wszystko, żeby go wyciągnąć.
Parking.
Kwit parkingowy z figurki origami pochodzi z tego garażu. I co ja tu niby znajdę?
Pracownik.
Spróbuję porozmawiać z jednym z pracowników garażu.
Tutaj jakiś udaje, że pracuje. To chodź, podejdź do niego.
Przepraszam. Hej!
O, ha, przepraszam, nie zauważyłem pana. Ha, pomóc w czymś?
Mam taki kwitek, o.
Jestem po samochód.
Jakoś podejrzanie się uśmiechnął.
Oj, cierpliwy z pana człowiek, szefie.
Czy mnie tu już nie było? Nie pamiętam.
Samochód stoi tu już 2 lata.
Wow.
Co miesiąc bierzemy go na przejażdżkę i sprawdzamy opony i akumulator, tak jak pan sobie życzył.
Serio?
Tędy. To będzie trzeci poziom w dół. Winda serwisowa jest na końcu garażu.
Okej. Dziękuję.
Dzięki.
No to na razie. Miłego dnia, szefie.
Nawzajem. Nie, mi się nie wydaje, żeby no w sumie 2 lata minęło od kiedy zginął Jason. Ale czy on od tego czasu ma te swoje nieświadomości i działałby już 2 lata? Nie wiem, zastanawiające jest to. To co, to ja sobie mam rozumieć, mogę wybrać samochód, tak? Dobra, myślisz, żadnych nie mamy, to chodź. Ten mi się nie podoba po prawej.
Aha, już wiem, gdzie jest samochód. Myślałam, że jakoś ten... Powiedz, że ten czarny, ten ładny. W sumie chyba bardziej czerwony, jakiś brązowy, nie wiem, z daleka wydało się czarny. No dobra, wiemy już, że to ten. No, całkiem niezła bryka. Siadaj. Tu chyba możesz wyjść. Tu coś masz? Dobra, rozumiem, że nic nie znalazłeś. Tu? Też nic nie masz? A tu? Dobra, to wysiadać nie masz zamiaru. Co to jest? GPS? Telefon? Dobra, weź to uruchom, no.
Twój cel znajduje się 4 kilometry stąd. Wyjedź z parkingu i skręć w prawo.
Wow. <laughs> Powiem, że się zestresowałam. Naprawdę, to jest stresujące.
Na następnym skrzyżowaniu
A co by było, gdyby on nie miał prawa jazdy? I nie umiał prowadzić?
trzymaj się prawego pasa i zjedź na pierwszym zjeździe.
Chciałem się przeszykować na jakieś quick time eventy.
Dotarłeś do celu podróży.
Okej.
Czy jesteś gotowy wykazać się odwagą i uratować syna? Słuchaj uważnie. Wjedź na autostradę i przez 5 kilometrów jedź pod prąd.
Wow.
Jeśli w ciągu 5 minut nie dotrzesz do celu, przegrywasz.
Jezu, to po ptokach.
Nie chcę umierać. Nie tutaj i nie w taki sposób.
Jestem przerażona.
Nie opanuję drżenia rąk. Nie uda mi się. Nie, nie uda mi się.
Nie, dobra, stary, musimy się wziąć w garść. To nie może być takie trudne.
Jeśli się uda, będę miał dalsze litery do szubienicy. To mój jedyny trop. Nie ma odwrotu.
To tylko 5 kilometrów. Wbrew pozorom to nie jest aż tak dużo.
Uda mi się. Zrobię wszystko, żeby uratować syna.
Tak. Dobra. Ja już się... No. Usadziłam jak należy. A, przyjmij.
Muszę to zrobić dla Shauna. Nie mam wyjścia.
Jak w poprzedniej serii siedziałam jak paralityk, to teraz muszę mieć więcej miejsca. Dobra, skupmy się.
Jezu, pod prąd. Wrong way. Serio? Są potrzebne takie znaki?
No dalej!
Ja postaram się może durnych dźwięków nie wydawać, co?
Uda mi się dalej!
Ale mówię, postaram się. Jezu, ja już wolę normalny samochód prowadzić.
Zostały jeszcze 4 kilometry.
Dopiero jeden przyjechałam?
Szybciej! Szybciej! No z drogi! Nie! No dawaj!
Wow, no złaź!
Do celu podróży pozostały jeszcze 3 kilometry.
Super. Dobra, mam.
Do celu podróży pozostały jeszcze 2 kilometry.
Rany!
Jezu, bramki, a masz na opłatę?
Dalej! Zjeżdżaj z drogi do kurwy nędzy, już!
Jezu, ręce mnie bolą.
Do celu podróży pozostał jeszcze 1 kilometr.
Niech ta policja się odstosunkuje. Ja tu mam ważne sprawy.
Kurwa! Nie!
Dobra, mam. To był fuks. To był zwykły fuks. To też.
Kurwa! Kurwa! Nie!
A, nie, no jedź, jedź, jedź. Dawaj. Nie w tą stronę. Ale przyjechałam szybko, nie? Jezu, palimy się, wyłaź!
Cel osiągnięty. Naciśnij ekran. Cel osiągnięty. Naciśnij ekran.
No naciskaj to, stary.
Cel osiągnięty. Naciśnij ekran. Cel osiągnięty. Naciśnij. Twoja nagroda jest w schowku.
Serio?
Klucz jest wewnątrz GPS-a.
Trzeba było wcześniej przeszukać to, a nie jechać głąbie.
Twoja nagroda jest w schowku. Klucz jest wewnątrz GPS-a. Twoja nagroda jest w schowku.
W którą to stronę ja mam zrobić? Dobra, mamy klucz.
I co jeszcze? No tak, nie w tę stronę. L1. Zaraz się jeszcze tu zjaram i tyle będzie z tej całej gry. Dobra. Mamy to. Bierz tą kartę. Tak, wypnij się. Szkoda, że wcześniej tego nie zrobiłeś. Dobra. Wszystko jedno, w którą byleś wylazł. Oczywiście ja wybiorę tą, którą się nie da wyjść. No, wyskakuj. Dobra, uciekaj stąd. Mamy to. Bo ja w tej grze chyba jeszcze nigdy nie byłam tak skupiona jak teraz, żeby to prowadzić jak należy. Dobra, montuj to tam, gdzie tam trzeba, czy coś. Dobra, on jeszcze żyje. Jeszcze żyje, jeszcze jest okej. Ach, no niewiele nam to dało. Jeszcze chociaż może jedną wskazówkę i damy radę już sami to jakoś ogarnąć. Dobra, to nie stój, nie patrz nad samochodem, nie był twój, tylko śmigaj po kolejną wskazówkę. Powiem wam, że teraz chyba się, no, prawdziwa gra dopiero zaczyna. Dobra, uciekaj, bo policja jedzie. A teraz kto? O, Madison. Pięknie. Mistrz kierownicy mam osiągnięcie, super. No, rozumieć, że to ty na tym motorze, tak? No, jest ciekawą postacią. Cierpi na bezsenność, jeździ na motorze.
Mam rozumieć, a pokażcie.
Jestem zmęczona. Potrzebuję snu.
I sugerujesz, że w motelu lepiej się wyśpisz.
Recepcja. Oby mieli jakieś wolne...
Mają raczej.
Wszyscy z wielkim przejęciem oczekujemy na jakiekolwiek wieści o 10-letnim Shaunie Marsie, który zaginął wczoraj. Ostatnie doniesienia wskazują, że policja uznaje to za kolejny przypadek porwania przez zabójcę z origami. Jeśli informacja się potwierdzi, oznacza to, że chłopiec nadal żyje.
Witam, kochanieńka.
Poprzednie ofiary ginęły od 3 do
Czym mogę służyć?
Jest jaki oblech.
5 po porwaniu.
Szukam pokoju.
Policja prowadzi wyścig z czasem.
Dla ciebie wszystko.
Stawką w tym wyścigu jest życie dziecka.
Wypełnij formularz.
Mówił Michael Neddy, ICN.
Jest okropny. Jestem ciekawa, czy była opcja, żeby Ethan zginął w tym samochodzie.
Madison Page, 27 lat, niezamężna. Ile pani u nas zostaje, panno Page?
Nie wiem jeszcze.
Pokój 201. Ostatnie piętro, schody po prawej na podwórku.
Czy tam po lewej nie stał Ethan?
Dzięki.
Jezu.
Przyjemność po mojej stronie.
Nie wątpię.
<laughs> Bo znowu będę miała taki ciężki problem, jak było w Detroidzie. Że nagle nasze postaci się spotykają, nie? Byłeś tędy. Myślisz coś? Pokój.
Pokój 201, schody po prawej, ostatnie piętro.
Dobra, idę tędy, bo liczę, że jedno jakieś jeszcze schody na wyżej, tak? To jest pierwsze piętro. A co tam jeszcze myślisz?
Lepiej, żeby ten obleśny typ nie miał drugiego klucza do mojego pokoju.
No mówisz, że oblech.
Na samą myśl dostaję drgawek.
O, tu są jeszcze... Zejdź pan! Tu są jeszcze schody wyżej.
Pokój 201, schody po prawej, ostatnie piętro.
No dobra, tyle już zapamiętałam, nie musisz tego powtarzać. O, dzięki Bogu tutaj mamy od razu schody jeszcze... No nie schodzisz, tylko na górę. Schody jeszcze wyżej są, dobra. Czekajcie, ja chyba za wysoko wyszłam. Chodź, idziemy. Miał być pokój ile? 201. To jest Ethan, ja wam mówię. Ja mogę z nim porozmawiać?
Hej? Wszystko dobrze?
Już tylko oberwałeś w głowę. No, co ci jest?
Wezwę pogotowie.
Proszę nie.
Jesteś ranny, potrzebny ci lekarz.
Nie, tylko do pokoju. Pokój 207.
W ogóle ostatnio was pytałam o postaci tutaj, nie? I pisaliście właśnie... Aha, my idziemy, dobra. Jezu, który pokój, bo cię nie słuchałam.
Dobra, to nie moja sprawa.
Wątpliwości. Aha, 207, dobra, sami doszli. No i tam pisaliście, która jaka postać i w ogóle. I no, ja ogólnie do Madison nie mam przekonania. I tak się zastanowiłam, że, bo mówiłam też, że do dziewczyn w grach nie mam przekonania, prawda? Ale powiem wam, że jak tak siadłam i się zastanowiłam, to ja do żadnej postaci się w grze jakoś nie przywiązuję. Mogę ją lubić, mogę jej nie lubić, ale nie mam tak, że no, się przywiązuję do postaci po prostu.
Naprawdę źle z tobą. Potrzebny ci lekarz.
Chyba mam żebro albo dwa złamane.
A no w sumie dachowałeś.
Przeżyję. Ale boli jak diabli.
Podejrzewam, że mógłbyś być w gorszym stanie.
Ta rana na głowie strasznie krwawi.
Dobra, poszukajmy może czegoś. No, czy nie w tą stronę, dziewczyno. Tu. Tu jest łazienka, w łazience przeważnie w Ameryce są apteczki. Daj paracetamol. To jest przeciwbólowe.
Parakomol, środek przeciwbólowy, stosować na intensywny ból, nie przekraczać dawki jednej tabletki na dobę.
O. No i dobra. I na razie mu to wystarczy. Daj mu.
Masz. Weź to. Powinno ci pomóc.
Co to?
Środek na ból. Przynosi ulgę. Na pudełku jest napisane, żeby brać jedną na dobę. Myślę, że lepiej nie przekraczać dawki.
A tam wezmę 5. Przy okazji się najem, nie?
Nie mogę czekać.
Dobra, chyba jeszcze musimy poszukać dla niego jakichś bandaży czy czegoś. Widzicie, dobrze, że schował wtedy to. Są tu jakieś bandaże? Dobra, weźmy to z góry. Ale dobrze, że schował to pudełko.
Trzeba mu odkazić tę ranę.
No dobra, bierz to. Nie wiem, czym ty to zrobisz, bo żadnego bandaża nie wzięłaś, ale może wyciągniesz, o właśnie, z kieszeni.
Teraz zdezynfekuję ranę. Może trochę zaboleć.
Noż mnie zabolało. Dobra, będzie z ciebie. W rozciętej głowie się nie umiera.
Już. Chociaż zakażenia nie będzie.
Dzięki.
Na twoim miejscu poleżałabym kilka dni.
Wezmę prysznic.
Dobra, pomogę ci.
Z prysznicem też mu pomożesz, czy tylko go zaprowadzisz?
Zaczekam, aż skończysz. Jakby coś, to wołaj.
Masz jakieś świeże ciuchy chociaż? Ty nie podglądaj tam, co, nie widziałaś tego i owego? Jesteś już na tyle duży, że powinnaś wiedzieć i...
Mów do mnie. W razie gdybyś, wiesz, zemdlał.
Jak ci na imię?
Madison.
Śpisz w hotelu?
Nie, mieszkam w mieście. Cierpię na przewlekłą bezsenność. Zasypiam tylko w hotelach. Nie pytaj czemu. Gdy czuję się wyczerpana, przyjeżdżam przespać tu noc.
A niech tu posiedzi, słuchajcie.
Ja jestem przejazdem. A czym się zajmujesz, Madison? Poza leczeniem nieznajomych?
O właśnie. Zawód.
Jestem fotografem. Robię zdjęcia mebli do magazynów wzornictwa nowoczesnego. A ty?
No miała dużo zdjęć u siebie w domu, nie?
Ja jestem architektem.
W ogóle przedstawił się jej? Chyba nie. Czekajcie, może znajdziemy mu jakie, o, ubrania. No, narnie znaleźliśmy. Mogę siąść na łóżku? Nie, no teoretycznie tylko do niego mogłam zajrzeć, ja nie chciałam tego widoku.
Bardzo dziękuję. Czuję się o wiele lepiej.
No dobrze.
Dobra. To ja już sobie pójdę.
Nara.
Przy okazji, nie wiem, jak się nazywasz.
Ethan.
Uważaj, Ethan.
No uważaj, uważaj, bo jak na sam początek dostaliśmy taki hardcore, to ja się boję, co będzie później. No siadaj, bierz od razu kolejną wskazówkę, tam będziesz patrzył znowu, że ci deszcz pada. Dobra, co teraz? Teraz pewnie z numerem 2. Co to jest? Motyl? No już, już, już się napatrzyłem. O. Chyba motyl. Ja się nie znam na origami. Czy jesteś gotów cierpieć, żeby uratować syna? Stara elektrownia na... gdzieś tam. Barrow Street chyba. Oh, nie to, że mi się to nie do końca podoba, nie?
No ale cóż, idź, działaj. Może się uda. Wiem, że gra ma wiele zakończeń, ale ja bym chciała mieć jednak to dobre. O, a przed nami nasz policjant. Co się wiercisz? Robaki masz?
Czemu nie strzeliłeś?
Po co?
Słucham?
No wcześniej. Nathaniel mógł mieć broń. Mógł mnie zabić. Czemu nie strzeliłeś?
Bo lubię mieć komplet informacji przed podjęciem decyzji. Wolę dokonywać racjonalnych wyborów.
I tu cię lubię.
Daj spokój, to był moment. Mógł mnie sprzątnąć, zanim kiwnąłbyś palcem.
Ironicznie.
Wybacz mi. Myślałem, że z ciebie twardziel, gliniarz, co niejedno widział. Bardzo łatwo cię nastraszyć.
<laughs>
Weź się odpierdol, Norman.
Sam zacząłeś. <laughs> I ten uśmieszek. <laughs>
To on.
Co, na łysego dzisiaj polujemy? Dobra, to ja się może przygotuję. Podejrzewam, że będzie ostro.
Mirosław Korda?
Tak?
Porucznik Carter Blake. Chciałbym zadać kilka pytań.
Może nie.
Cholera, co tak stoisz? Zaraz ucieknie!
Dobrze, mówiłam, że trzeba się przygotować. A, to miało być... Nie, no przecież majtnęłam do góry. Ja go chcę złapać, halo. No to było to! Lepiej mi chyba idzie, jak ja jestem za kierownicą. Dobra. Trzeba było machnąć.
Rany! Rany!
Jezu, jak tu się trzeba w tej grze skupiać, naprawdę.
Kolo, uważaj!
Do góry. Do góry! Dobrze, że zębów sobie nie wybiłeś. Łap go!
Ej, gościu,
Zostaw te makrele!
Tak, jeszcze wściekłych kur ja nie miałam. No zostaw rosół w niedzielę, nie dzisiaj. Dobra, teraz pytanie, gdzie on jest? Wow. No broni ja bym wolała nie używać, nie oszukujmy się. Właśnie tam. Możesz jakoś szybciej?
Gdzie polazł Blake?
Kozaka gra pewnie.
Cholera, jak tu zimno. Nie czuję rąk.
Ej, ty! <laughs> Jak mu przywalił. Dobra, wypadł z tą pałą. Wiesz, gdzie ją sobie możesz wsadzić? Dziękuję, że wiesz. Weź mnie od tych żeberek. Tak, idź w słoninkę. O, znalazł się.
Chyba tym razem mamy naszego zabójcę.
No, mam taką nadzieję. O, i teraz będzie nasz pan detektyw. Ale wiecie co, ja myślę, że na tym moglibyśmy sobie dzisiaj skończyć. Dzisiaj taki... Dobra, nie śpij, nie śpij, stary. Dobra. Dzisiaj taki troszeczkę krótszy odcinek. No ale nie chcę całego nowego rozdziału zaczynać, zwłaszcza, że nie wiem, ile on potrwa, tak? No. A w tym tygodniu, słuchajcie, 2 razy Heavy Rain, więc no, więc szybko powrócimy do naszej historii. A na razie ja wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka i widzimy się niedługo w kolejnym, tak więc trzymajcie się, no i cześć.